Ciągle nie rozumiem tego pytania. Zbyt skomplikowana konstrukcja.
Kolejne pytanie. Czy potrafi pan sobie wyobrazić, panie pośle, identyczną sytuację tylko 8 lat wstecz, kiedy Prawo i Sprawiedliwość postępuje dokładnie tak samo jak wasza koalicja w sprawie przejęcia kontroli nad TVP? Czy nie byłby to zamach na wolność słowa? Czy byłoby to legalne? I jak w takiej sytuacji zareagowałaby Unia Europejska?
Nie rozumiem tego pytania. Jeszcze raz.
No gdyby podobnie...
Jestem wzrokowcem.
Czy potrafi pan sobie wyobrazić identyczną sytuację, tylko 8 lat wstecz, gdzie Prawo i Sprawiedliwość postępuje dokładnie tak jak samo jak wasza koalicja w sprawie przejęcia kontroli nad TVP? Czy byłby to zamach na wolność słowa? Czy byłoby to legalne?
Ciągle nie rozumiem tego pytania. Zbyt skomplikowana konstrukcja.
Za tę wolność wymarzoną, której sprostać nie umiemy. Ciebie, Boga, wysławiamy, Tobie, Boże, dziękujemy. Za tę wolność, którą z troską Twej opiece powierzamy. Tobie, Boże, dziękujemy, Ciebie, Boga, wysławiamy. Za tę wolność, którą w Polsce z łaskawości Twojej mamy. Tobie, Boże, dziękujemy, Ciebie, Boga, wysławiamy. Za tę wolność i za pokój, którym cieszyć się możemy. Ciebie, Boga, wysławiamy, Tobie, Boże, dziękujemy. Za tę wolność, którą czasem trudnym losem nazywamy. Tobie, Boże, dziękujemy, Ciebie, Boga, wysławiamy. Za tę wolność i za Szansę, które co dzień marnujemy. Ciebie, Boga, wysławiamy, Tobie, Boże, dziękujemy za tę wolność, której bronić aż do śmierci przysięgamy. Tobie, Boże, dziękujemy, Ciebie, Boga, wysławiamy za tę wolność wymarzoną, której sprostać nie umiemy. Ciebie, Boga, wysławiamy, Tobie, Boże, dziękujemy za tę wolność, którą z troską Twej opiece powierzamy. Tobie, Boże, dziękujemy, Ciebie, Boga, wysławiamy.